Zapraszamy na podcast Instytutu Zachodniego.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa w kolejnym odcinku podcastów Instytutu Zachodniego. Dzisiaj naszym gościem będzie profesor doktor habilitowany Christoph Safferling z Niemiec. Pan profesor zajmuje się prawem karnym, ale także międzynarodowym prawem karnym. To jest jedna z dziedzin jego aktywności naukowej. Ale drugą bardzo ważną dziedziną aktywności naukowej pana profesora Safferlinga jest również rozliczanie nazistowskiej przeszłości w najwyższych organach władzy Republiki Federalnej Niemiec. Chodzi o kontynuację zarówno personalne, jak i materialne w działalności tych organów po zakończeniu II wojny światowej. Efektem tej działalności naukowej jest przygotowanie między innymi raportu razem z profesorem Manfredem Görtemakerem pod tytułem Die Akte Rosenburg, czyli teczki Rosenburga. W tym raporcie, który później ukazał się jako bardzo obszerna książka, została opisana struktura i działalność Federalnego Ministerstwa Sprawiedliwości właśnie pod kątem kontynuacji personalnych i materialnych z czasów narodowego socjalizmu. Ale tematem dzisiejszego spotkania jest zupełnie inna kwestia. Dzisiaj będziemy, proszę Państwa, króciutko rozmawiać o ściganiu zbrodni międzynarodowych w Niemczech. Nie jest to temat tylko historyczny, ale okazuje się, że jest to ważny temat bieżący w życiu publicznym Republiki Federalnej Niemiec. I stąd pierwsze pytanie do naszego gościa. Panie profesorze, dlaczego dzisiaj ściganie zbrodni międzynarodowych stało się znowu istotnym problemem w Niemczech? Herr Professor, wollten wir unser Gespräch schon anfangen mit der ersten Frage. Und die erste Frage ist die folgende. Warum sind wieder Völkerrechtsverbrechen heutzutage in Deutschland zum Thema geworden?
Dlaczego dzisiaj ściganie zbrodni międzynarodowych stało się znowu istotnym problemem w Niemczech?
In der aktuellen Situation haben wir in Deutschland eine ganze Menge von Flüchtlingen aus Kriegsgebieten.
Przyjęliśmy w Niemczech bardzo dużo uchodźców z terenów objętych wojną.
Das ist zunächst einmal Syrien, das ist aber auch Afghanistan und möglicherweise auch Libyen.
Są to uchodźcy z Syrii, Afganistanu, również z Libii.
Und die Flüchtlinge sind teilweise Opfer, die Flüchtlinge sind aber auch teilweise Täter aus den Kriegsgebieten.
Część z tych osób to ofiary wojny, ale inna część to również oprawcy.
Und je nachdem können eben auch über die Opfer, die sich in Deutschland befinden, im Rahmen ihrer Asylverfahren oder sonstiger öffentlicher Anerkennungsverfahren Berichte an die Strafverfolgungsbehörden gelangen von Kriegsverbrechen, die begangen worden sind.
W związku z powyższym, podczas swoich starań o azyl lub w trakcie innych formalności związanych z ich prawem pobytu, ci poszkodowani relacjonują niemieckim organom ścigania o zbrodniach wojennych, których byli świadkami w swoich krajach.
Und nach unserem Völkerstrafgesetzbuch, das nach 2002 veröffentlicht und verabschiedet worden ist, ist bei uns der Generalbundesanwalt verpflichtet, ein Strafverfahren einzuleiten wegen Kriegsverbrechen, wenn es denn eben die Möglichkeit gibt, hier den Täter auch tatsächlich
A na podstawie Międzynarodowego Kodeksu Karnego, który został uchwalony i ratyfikowany w 2002 roku, prokurator federalny w Niemczech ma obowiązek wszcząć postępowanie, o ile istnieją poszlaki, iż uda się zidentyfikować odpowiedzialnych za zbrodnie wojenne i doprowadzić ich przed sąd.
zu identifizieren und ein Strafverfahren durchzuführen. Und gerade eben diese Flüchtlingsströme aus Afghanistan, aus Syrien haben dazu geführt, dass eben seit 2016, 17 hier eine enorme Zunahme von Völkerstraftaten und solcher Verfahren in Deutschland zu beobachten sind.
Właśnie ten napływ uchodźców z Afganistanu czy Syrii doprowadził do tego, że od 2016 roku obserwujemy w Niemczech wzrost postępowań karnych przeciwko domniemanym zbrodniarzom wojennym.
Sie haben, Herr Professor, erwähnt, dass für die Fahndung nach Völkerrechtsverbrechen ist die
Wspomniał pan, że to prokuratura federalna jest właściwym organem do ścigania zbrodni na podstawie Międzynarodowego Kodeksu Karnego.
Bundesstaatsanwaltschaft zuständig. Könnten
Czy mógłby pan powiedzieć coś więcej o ściganiu zbrodni międzynarodowych w Niemczech?
<laughs> Sie das ein bisschen erläutern? Wie ist das in Deutschland mit der Fahndung nach Völkerrechtsverbrechen?
Ja, das
Chciałabym zapytać pana profesora, jak to jest ze ściganiem zbrodni międzynarodowych, ponieważ Niemcy to państwo o strukturze federalnej i pan profesor wspomniał tutaj o organie federalnym, o federalnej prokuraturze. Dlatego pytam pana profesora o organ właściwy do ścigania zbrodni międzynarodowych w Niemczech.
ist in der Tat eine ganz schön interessante und auch wichtige Frage, denn in unserem Bundesstaat, in unserem föderalen Staat, ist die Strafverfolgung ja eigentlich Aufgabe der Länder, der einzelnen Bundesländer.
To faktycznie bardzo ciekawe i interesujące pytanie. W naszej Republice Federalnej to kraje związkowe są odpowiedzialne za przeprowadzenie postępowań karnych.
Und hier haben wir es aber eben mit einer Bundeskompetenz zu tun.
Tutaj jednak mamy do czynienia z kwestią federalną.
Das heißt, von der Bundesrepublik Deutschland selbst wird die Strafverfolgung hier durchgeführt und dafür gibt es eben die Einrichtung des Generalbundesanwaltes oder auch Bundesanwaltschaft genannt, die vor allem zuständig ist für erstens terroristische Anschläge und zweitens eben für Völkerstraftaten.
W tym przypadku Republika Federalna Niemiec zajmuje się ściganiem zbrodni. Z tego względu istnieje też Urząd Prokuratury Federalnej, który po pierwsze jest odpowiedzialny za ściganie zbrodni terrorystycznych, a po drugie właśnie ściganie przestępstw międzynarodowych.
Das erklärt sich auch aus der Struktur des föderalen Systems heraus, denn das ist eben eine Angelegenheit, da geht es um die auswärtigen Interessen der Bundesrepublik Deutschland.
Ten podział wynika z samej struktury naszego systemu federalnego, gdyż w powyższych przypadkach chodzi o interesy międzynarodowe całego państwa.
So jedenfalls die Idee.
Takie są założenia przy tym podziale.
Es geht um die internationale Kooperation, es geht eben um die Durchsetzung von internationalem Recht in Deutschland und da das ein auswärtiges Problem ist, ist es eine Angelegenheit des Bundes und nicht der einzelnen Länder.
To są sprawy związane ze współpracą międzynarodową oraz z postrzeganiem międzynarodowego prawa w Niemczech. Sprawy międzynarodowe to kompetencja całego związku, a nie poszczególnych krajów związkowych.
Und wo ist der Sitz von
Gdzie znajduje się siedziba tego organu federalnego?
dieser Behörde?
Gdzie znajduje się siedziba tego organu federalnego?
Der Generalbundesanwalt hat seinen Sitz in Karlsruhe und also direkt am Bundesgerichtshof, und er arbeitet in diesen Ermittlungsfragen eng zusammen mit dem Bundeskriminalamt.
Siedziba prokuratora federalnego mieści się w Karlsruhe, a więc obok Federalnego Trybunału Sprawiedliwości. Współpracuje w takich sprawach z Federalnym Urzędem Śledczym, który wprawdzie ma swoją siedzibę w Wiesbaden, jednak jednostki do ścigania zbrodni międzynarodowych mieszczą się w Meckenheim, nieopodal Bonn.
Und das Bundeskriminalamt sitzt eigentlich in Wiesbaden, aber die Polizeieinheiten, die eben bei der Verfolgung dieser Völkerstraftaten unterstützen, die sitzen in Meckenheim bei Bonn.
Mhm. Aber die Verfahren gegen angebliche Völkerrechtsverbrecher, sie finden in verschiedenen Staaten doch.
Jednak procesy sądowe przeciwko zbrodniom międzynarodowym odbywają się w różnych miastach, nie tylko w Karlsruhe.
Nicht nur in Karlsruhe. Wie ist das?
Ja, das ist wiederum eine kleine Besonderheit hier.
Tak, to również specyficzne dla Niemiec.
Der Generalbundesanwalt hat ja kein korrespondierendes Gericht.
Prokurator federalny w sumie nie ma przynależnego do jego urzędu sądu.
Es gibt ja auf Bundesebene nur den Bundesgerichtshof.
Na poziomie federalnym mamy tylko Federalny Trybunał Sprawiedliwości.
Und der Bundesgerichtshof hat früher von 1950 bis 1969 auch tatsächlich Staatsschutzfragen behandelt, aber da gibt es ja dann keine Instanz mehr darüber.
Trybunał wprawdzie zajmował się w latach 1950-1969 kwestiami bezpieczeństwa narodowego, niemniej jednak nie było żadnej instancji nad Trybunałem.
Und der Rechtsstaat verlangt, dass man ein Strafurteil noch einmal überprüfen können muss.
Weryfikacja wyroku jest jednak wymogiem naszego państwa prawa.
Und deswegen wurde das geändert und seit 1969 ist man sozusagen eine Ebene runtergegangen und der Generalbundesanwalt klagt an bei den Oberlandesgerichten der Länder.
Wskutek tego od 1969 roku zeszliśmy o jeden poziom niżej i prokurator federalny wnosi pozew w poszczególnych wyższych sądach krajowych. Tym samym zapewniliśmy możliwość rewizji i weryfikacji wyroków wyższych sądów krajowych, za które jest odpowiedzialny właśnie Federalny Trybunał Sprawiedliwości.
Und so hat man dann ein Urteil von einem Oberlandesgericht aus einem Bundesland und dann ist der Weg frei, um eine Revision noch einmal, eben eine Überprüfung des Urteils durchführen zu können. Und das dann macht dann der Bundesgerichtshof. Dafür ist speziell der dritte Strafsenat in Karlsruhe vorgesehen, der diese Staatsschutzdelikte dann entsprechend mit der Revision behandelt.
Zajmuje się tym Trzecia Izba Karna w Karlsruhe, która jest odpowiedzialna za rewizję wyroków dotyczących bezpieczeństwa narodowego.
Ah ja, also das sind die formelle Fragen. Aber Sie haben auch erwähnt ein spezielles Strafgesetzbuch, nämlich Völkerstrafgesetzbuch, in dem wir völkerrechtliche Verbrechen finden können.
Wspomniał pan o Międzynarodowym Kodeksie Karnym, który w Niemczech został wprowadzony dopiero w 2002 roku.
Aber dieses Strafgesetzbuch wurde erst in 2002 beschlossen in Deutschland.
Dlaczego tak późno uchwalono przepisy dotyczące ścigania zbrodni międzynarodowych w Niemczech?
Warum es ist so spät dazu gekommen? Pan profesor przedstawił nam wcześniej kwestie organizacyjne i formalne postępowania w zakresie zbrodni międzynarodowych. Ale istotna jest również tutaj podstawa materialna i taką podstawą materialną jest Międzynarodowy Kodeks Karny, wprowadzony dopiero w Niemczech w 2002 roku. Stąd moje pytanie, dlaczego tak późno uchwalono przepisy dotyczące ścigania zbrodni międzynarodowych w Niemczech?
O tym moglibyśmy jeszcze rozmawiać przez bardzo długi czas i nagrać wiele podcastów.
Darüber könnten wir uns jetzt sehr lange unterhalten. Da könnten wir noch viele Podcasts darüber machen. Und natürlich hat das auch letztlich mit der Aufarbeitung des Nationalsozialismus zu tun und auch mit den Nürnberger Denn diese Nürnberger Prozesse waren ja in Deutschland zunächst einmal nicht anerkannt.
Oczywiście ma to związek z rozliczeniem narodowego socjalizmu w Niemczech oraz procesami norymberskimi. Procesy norymberskie początkowo nie były uznawane w Niemczech.
Ja, man empfand das als Siegerjustiz und wollte das möglichst schnell vergessen.
Traktowano je jako sprawiedliwość zwycięzców i chciano o nich jak najszybciej zapomnieć.
Und deswegen hat man auch die Verbrechenstatbestände, Verbrechen gegen die Menschlichkeit, Aggressionskrieg, Kriegsverbrechen, die wollte man eigentlich gar nicht im deutschen Recht haben.
W sumie nie chciano, aby prawo niemieckie obejmowało takie czyny przestępcze jak zbrodnie przeciwko ludzkości, agresję lub zbrodnie wojenne.
Und 1954 hat man dann die Völkermordkonvention aber ratifiziert und hat auch eine Vorschrift in das Strafgesetzbuch aufgenommen, die dieser Völkermordkonvention, dieser Anti-Völkermordkonvention entspricht.
W 1954 roku ratyfikowano jednak konwencję w sprawie zapobiegania i karania zbrodni ludobójstwa. Odpowiednie przepisy trafiły również do kodeksu karnego RFN.
Aber sonst hat man nichts gemacht.
Ale to były jedyne kroki prawne w tej kwestii.
Es gab keine speziellen Gesetze gegen Kriegsverbrechen oder Verbrechen gegen die Menschlichkeit.
Nie uchwalono żadnych własnych praw przeciwko zbrodniom wojennym czy ludobójstwa.
Und erst die Entwicklung, also man muss aber auch sagen, dass im Zuge des Balkankonfliktes und des Bosnienkrieges in den späten 1990er Jahren viele Prozesse auch in Deutschland durchgeführt worden sind gegen bosnische oder serbische Kriegsverbrecher auf der Grundlage des Strafgesetzbuchs und eben des Völkermordparagraphs, Paragraph 220a des Strafgesetzbuchs.
Należy tu jednak wspomnieć o tym, że w trakcie wojny na Bałkanach przeprowadzono w Niemczech pod koniec lat 90. wiele procesów sądowych przeciwko serbskim czy bośniackim zbrodniarzom wojennym. Podstawą ku temu był kodeks karny oraz wspomniany paragraf dotyczący tej właśnie konwencji. Jest to paragraf 220a kodeksu karnego.
Aber es gab gleichwohl keine speziellen Normen und die kamen erst dann in das deutsche Recht über die Entwicklung des Internationalen Strafgerichtshofs, weil Deutschland sich dann sehr stark dafür eingesetzt hat, dass ein solcher permanenter internationaler Strafgerichtshof gegründet wird.
Nie było jednak żadnych odrębnych przepisów. One się pojawiły w Niemczech dopiero wraz z rozwojem Międzynarodowego Trybunału Karnego. Niemcy swego czasu bardzo się zaangażowali w utworzenie tego trybunału jako stałego organu sprawiedliwości.
Und dann musste man natürlich auch das deutsche Recht entsprechend anpassen.
Oczywiście wtedy należało również dopasować przepisy prawne w Niemczech.
Und dann hat man eben im Jahr 2002, wirklich ganz kurz bevor der Internationale Strafgerichtshof gegründet worden ist, hat man das Völkerstrafgesetzbuch verabschiedet und ist jetzt also in der Lage, Völkermord, Angriffskrieg, Verbrechen gegen die Menschlichkeit und Kriegsverbrechen zu verfolgen, wie das eben international eigentlich auch verlangt ist.
Tak więc w 2002 roku, na krótko przed powstaniem Międzynarodowego Trybunału Karnego, uchwalono w Niemczech Międzynarodowy Kodeks Karny. Od tej chwili można w Niemczech ścigać zbrodnie wojenne, zbrodnie przeciwko ludzkości, ludobójstwo lub agresję wojenną, gdyż taki jest wymóg międzynarodowego prawodawstwa. To była bardzo ciekawa wypowiedź pana profesora Safferlinga.
Ja, also das war sehr, sehr interessante Antwort von Herrn Professor Safferling. Und ich freue mich über weitere Podcaste darüber.
Cieszę się już na kolejne podcasty na ten temat. Chciałabym zadać jeszcze ostatnie pytanie.
Aber ich wollte noch stellen noch die letzte Frage, nämlich nach dem Urteil vom 28.
Interesuje mnie wyrok z dnia 28 stycznia 2021 roku.
Januar 2021, weil das ist eigentlich ein Grund auch für unser Treffen heute.
To był bardzo ważny wyrok Federalnego Trybunału Sprawiedliwości.
Das war so ein sehr wichtiger Urteil, der von Bundesgerichtshof gefallen wurde.
Czy mógłby pan krótko powiedzieć, dlaczego ten wyrok Trybunału był tak ważny dla ścigania zbrodni międzynarodowych w Niemczech?
Könnten Sie kurz erläutern, warum war der Urteil so wichtig für die Fahndung nach Völkerrechtsverbrechen in Deutschland? Bardzo się cieszę, że pan profesor wspomniał o możliwości nagrania następnych podcastów. Natomiast chciałabym na zakończenie postawić ostatnie pytanie dotyczące wyroku z 28 stycznia 2021 roku. Ten wyrok Federalnego Sądu Najwyższego ma bardzo istotne znaczenie dla ścigania zbrodni międzynarodowych w Republice Federalnej Niemiec.
Das Verfahren selbst, von dem Sie sprechen, ist eigentlich nicht besonders spektakulär.
Proces, o którym pani wspomniała, nie był nadzwyczaj spektakularny.
Es ging da um einen Soldaten aus Afghanistan, dem vorgeworfen wurde, er hätte Gefangene misshandelt, gefoltert und auch Leichen geschändet.
Na ławie oskarżonych zasiadł były żołnierz z Afganistanu. Zarzucano mu znęcanie się nad więźniami, stosowanie tortur oraz znieważanie zwłok.
Aber es stellte jetzt der Bundesgerichtshof im Zuge des Verfahrens die Frage, ob nicht dieser Offizier aus Afghanistan aufgrund seiner Angehörigkeit zu der afghanischen Armee funktionelle Immunität in Deutschland genießt.
Trybunał zadał sobie jednak jedno istotne pytanie. Czy ów oficer armii afgańskiej nie powinien otrzymać w Niemczech immunitetu funkcyjnego?
Das heißt, es könnte gar kein Strafverfahren durchgeführt werden, weil eben dieser Offizier und damit ja jeder Angehörige einer staatlichen Armee oder einer staatlichen Verwaltung geschützt wird vor Strafverfolgung durch ausländische Gerichte eben Kraft Immunität.
To by oznaczało, że nie mogłoby dojść do żadnego postępowania, gdyż ten oficer, jak każdy inny członek wojska lub administracji innego państwa, nie mógłby być sądzony za granicą, ponieważ byłby chroniony immunitetem.
Das wäre natürlich, wenn der Bundesgerichtshof das jetzt bejaht hätte, dann hätten wir sämtliche Verfahren einstellen können, jedenfalls soweit sie sich gegen Angehörige von Militäreinheiten richten.
Gdyby zatem Trybunał uznał prawo do immunitetu, to moglibyśmy umorzyć wszystkie postępowania przeciwko członkom wojska lub administracji.
Und wir haben gerade am Oberlandesgericht Koblenz einen sehr, sehr wichtigen Prozess gegen Mitarbeiter des syrischen Geheimdienstes, die in Gefängnissen gefoltert und gemordet haben.
Aktualnie toczy się postępowanie karne Wyższego Sądu Krajowego w Koblencji, który zajmuje się oskarżeniami wobec agentów syryjskiego wywiadu, którzy są oskarżani o torturowanie i mordowanie więźniów.
Und auch dieses Verfahren müsste dann eingestellt werden, weil eben diese Angeklagten da Mitarbeiter von dem Terrorregime von Premierminister Assad sind.
Także to postępowanie należałoby wtedy umorzyć, ponieważ oskarżeni przynależeli do reżimu totalitarnego premiera Asada.
Also das wäre natürlich eine Katastrophe gewesen.
To byłaby oczywiście katastrofa.
Und der Bundesgerichtshof hat aber diesen kleinen Fall zum Anlass genommen, da noch einmal drüber nachzudenken und hat dann in einem, wie ich finde, sehr gut begründeten und dann auch sehr deutlichen Urteil gesagt, nein, eben letztlich seit dem Nürnberger Hauptkriegsverbrecherprozess ist anerkannt, dass sich kein Angehöriger einer Regierung oder eines Militärs darauf berufen kann, dass er Immunität genießt.
Trybunał zatem wykorzystał to postępowanie, aby zastanowić się nad tą kwestią. W swoim oświadczeniu wydał przemyślany i rozsądny pogląd, że na podstawie procesów norymberskich uznano, iż żaden oskarżony nie może powoływać się na przynależność do wojska lub administracji, aby otrzymać chroniący go immunitet.
Die Völkerrechtsverbrechen nach dem Nürnberger Statut sind eben Ausnahme von diesem Immunitätsprinzip.
Zbrodnie przeciwko ludzkości na tej podstawie stanowią wyjątek od reguły przyznawania immunitetu.
Und daran ändert sich auch nichts in einer etwaigen Diskussion, die gerade in New York auch geführt wird, in welchen Randbereichen das vielleicht noch Geltung haben kann und wann nicht.
Tego nie zmieni również aktualna dyskusja w Nowym Jorku, w której bada się wyjątki od tej reguły.
In diesem Kernbereich jedenfalls ist klar, es gibt keine Immunität.
W tym wypadku jednak o wyjątkach mowy być nie może.
Möglicherweise eine Ausnahme gibt es für die Staatschefs, also die Präsidenten und die ganz engen Regierungsmitglieder, Verteidigungsminister, Premierminister etc., aber auch nur solange sie im Amt sind, danach dann auch nicht mehr.
Wyjątkiem mogą być w przyszłości szefowie państw, a więc prezydenci, ministrowie czy premierzy, ale tylko na okres pełnienia służby, potem immunitet również wygasa.
Und solange sie im Amt sind, könnten sie nur und allein vom Internationalen Strafgerichtshof verfolgt werden, aber nicht etwa von dem deutschen Generalbundesanwalt und vor einem deutschen Oberlandesgericht könnte ihnen dann nicht der Prozess gemacht werden.
A dopóki pełnią swój urząd, mogą być postawieni jedynie przed Międzynarodowy Trybunał Karny, a nie przed Wyższy Sąd Krajowy w Niemczech lub prokuraturę federalną.
Also das deutliche Signal, dass es keine Immunität gibt für Völkerstraftaten, hat Gott sei Dank der Bundesgerichtshof jetzt abgelegt, sodass also die, wie ich finde, sehr beeindruckende Arbeit auch des Generalbundesanwalts in Deutschland hier fortgeführt werden kann, denn Eines muss eben auch klar werden, wir können hier in Deutschland und in Europa kein sicherer Hafen sein für Kriegsverbrecher.
Na szczęście Federalny Trybunał Karny dał tym samym jednoznaczny sygnał, iż nie ma immunitetu dla zbrodni przeciwko ludzkości. Tak więc prokurator federalny może kontynuować swoją imponującą pracę. Tym samym dajemy też sygnał, że zarówno Niemcy, jak i cała Europa nie są bezpieczną przystanią dla zbrodniarzy wojennych.
Vielen Dank, Herr Professor Safferling, für Ihre Antworten.
Bardzo dziękuję profesorowi Safferlingowi za wyczerpujące odpowiedzi.
Ich freue mich über das Gespräch und ich hoffe auch auf weitere Gespräche über
Cieszę się z tego spotkania i mam nadzieję, że dojdzie do kolejnych spotkań na temat prawa karnego najnowszej historii oraz historii XX wieku.
Völkerrechtsverbrechen und andere wichtige Fragen der heutigen Geschichte, aber auch der Geschichte des 20. Jahrhunderts. Dziękuję panu profesorowi za rozmowę, za bardzo interesujące odpowiedzi i mam nadzieję, że pan profesor znowu pojawi się w naszych podcastach. Do widzenia państwu.
Auf Wiedersehen, vielen Dank.